Teresa Hurkała, Zielony Sztandar. Chciałam się zapytać, czy wiadomo, jaka jest liczba gospodarstw socjalnych i jaka czeka ich przyszłość tych gospodarstw, jak Państwo uważacie? Dziękuję.
Nie jest to prosta odpowiedź, jaka jest liczba gospodarstw socjalnych, no bo sama definicja nawet nie jest taka do końca dookreślona. Może trochę inaczej powiem. Powiem tak, że w tej chwili jest około 250 tysięcy gospodarstw, które mają głównie dochody z rolnictwa. Myślę, że w przyszłości jest miejsce dla około połowy tej liczby. To wynika z tych procesów rozwojowych, które się już rozpoczęły. I to wynika z zasobów ziemi, które są, to wynika z procesów, tak jak już powiedziałem, reprodukcji, które zachodzą na poziomie gospodarstw rolnych, co nie oznacza, że nie ma miejsca dla znaczącej grupy gospodarstw drobnych. Problemem natomiast jest to, że musi być, czy musi występować taki proces, który nazywamy dywersyfikacją źródeł dochodów. Czyli nie jest i nie będzie niczym złym w tym, jeśli ktoś, kto posiada niewielkie gospodarstwo, będzie to gospodarstwo utrzymywał, ale będzie posiadał dochody z innych źródeł. Natomiast nie ma możliwości takiej, żeby w Polsce 1,5 miliona czy milion gospodarstw rolnych istniało tylko z rolnictwa, tak? Bo nie jest to rolnictwo w stanie przy wszelkim wsparciu z wszystkich polityk wytworzyć takiego dochodu, który takie utrzymanie by gwarantował rodzinom rolniczym i by gwarantował rozwój gospodarstw rolnych. Oczywiście ja bym nie nazywał gospodarstwami socjalnymi tych, które mają zróżnicowane źródła dochodów. Można mówić o tak zwanych gospodarstwach ostatniego pokolenia, no bo cóż ci ludzie mają zrobić, czyli do emerytury muszą dotrwać. No i gospodarstwa posiadają, to jest oczywiście kwestia następców, co zechcą zrobić, czy zechcą w taki czy inny sposób tę ziemię zagospodarowywać, na przykład jako dwuzawodowcy. No i jest pewna grupa gdzie jest łączony transfer socjalny z pewnymi instrumentami wspólnej polityki rolnej, z jakimiś również niewielkimi dochodami z rolnictwa. Przy czym no, te niezarobkowe źródła dochodów trochę spadły, proszę Państwa, jeśli chodzi o gospodarstwa rolne. Rośnie udział nierolniczych źródeł dochodów. Przy czym no, są to procesy, które, powiedziałbym, są wolniejsze i na wcześniejszym etapie niż rozwój, no, powtórzę słowo, rozwojowych gospodarstw rolnych, tak? Tych, które zaczęły dzięki wsparciu unijnemu się bardzo dobrze rozwijać. To jest grupa około 100 tysięcy gospodarstw rolnych. One skupiają już ponad połowę ziemi rolniczej w Polsce. One korzystają głównie z tych środków drugiego filaru wspólnej polityki rolnej, głównie ze wsparcia modernizacyjnego, no i one decydują o produkcji surowców rolnych. Natomiast no, jest całe otoczenie, z którym no, radzimy sobie, czy polityka radzi sobie trudniej, bo jest to trudniejsze zagadnienie, niewątpliwie, natomiast no, ono nie może znikać z pola widzenia.